Szczęść Boże! Kogoś należy poświęcić, żeby nie było bałaganu. Kogoś, ale nie siebie. Bo przecież arcykapłani i faryzeusze to chodzące ideały, które nie mają nic sobie do zarzucenia. Najlepiej, żeby to był ktoś spoza ich kręgu. Tak knuto przeciw Jezusowi, choć wskrzesił Łazarza i wielu po tym uwierzyło. Dokonał wielu uzdrowień i wielu po nich uwierzyło. Wypędzał złe duchy i nauczał z mocą, po czym wielu uwierzyło. Ale nie zachowywał szabatu i nazywał się Synem Bożym, to jako bluźnierca poniesie karę. Całe to myślenie i wszelkie czyny po ludzku dążą do jawnego podżegania do zabójstwa niewinnego człowieka. Kajfasz jest wstrząsającym przykładem, jak nienawiść potrafi zaślepić człowieka. Trzeba być w najgorszym stopniu przewrotnym, żeby Syna Bożego i Zbawiciela uznać za szkodnika i niosącego zagrożenie. I tylko nienawiść może do tego stopnia zmącić zmysł moralny człowieku, że ktoś zacznie sobie obliczać, że poprzez zamordowanie kogoś niewinnego da się osiągnąć jakieś realne dobro. Bo jeśli go nie zabijemy, przyjdą Rzymianie i zniszczą nam świątynię i cały naród, tak sobie tłumaczą. A co Pan Bóg na to? Nie przeszkadza. Bo przez taką nagonkę i uznanie Jezusa za winnego, którego należy odrzucić, naprawdę wyniknie dobro. Można to uznać moralnie za czyn z podwójnym skutkiem o odwrotnym działaniu. Pierwszym zadaniem jest zabójstwo, które ma zaprowadzić porządek nad tłumem, bo wymknął się spod kontroli. Drugim zadaniem, niezamierzonym przez faryzeuszy, jest ostatnia ofiara za zbawienie ludzi, której ostatecznym elementem będzie zmartwychwstanie Jezusa. I dopiero od tej chwili zacznie się prawdziwe życie wielu ludzi. Życie, które będzie owocować wolną wiarą. Zacznie się tworzyć nowa, silna grupa wierzących, która zgromadzi się nie wokół człowieka, ale wobec samego Boga. Wrogowie Jezusa wydali polecenie, aby każdy, ktokolwiek będzie wiedział o miejscu jego pobytu, doniósł o tym, aby można było go ująć. Święty Augustyn natomiast odpowiada: Jezus po dziś dzień przebywa w kościele. Tam można go spotkać i ująć. Ale jest tylko jedna metoda. Żeby go znaleźć, szukać go trzeba sercem, a pochwycić go można tylko miłością. Jeśli się stosuje inne metody, Jezus pozostanie nieuchwytny.
Celem śmierci Jezusa jest zjednoczenie ludzi. Każdy, kto do tego momentu się błąka po świecie, szukając swojego miejsca, będzie miał jasny znak. W Kościele znajdzie schronienie. Mówię o Kościele przez duże K. O Kościele Świętym przez obecność Trójcy. Kiedy zbieramy się na Eucharystię, to nie po to, żeby plotkować o ludziach, żeby wymieniać się nowinkami technicznymi, żeby podziwiać się wzajemnie. Gromadzimy się jednocześnie, żeby się uświęcać. I ja wiem, że zgromadzenie ludzkie dalekie jest od świętości. To również zdajemy sobie sprawę, jaki cel jest tego spotkania. Jeśli go nie rozpoznajemy, to nie ma w nas radości i nie ma jej także w tych, którzy są obok. Najlepiej, najpiękniej by było, gdyby z każdej Eucharystii, w której uczestniczymy, wyłuskać puentę. Coś, co doprowadzi nas do zbudowania się nie tylko czyimiś słowami, ale przede wszystkim postawą wynikającą z serca. Daleko nam do ideału. Daleko nam do bardzo dobrej postawy. Bo im bliżej światła jesteśmy, tym doskonale widać nasze wady. Obyśmy tylko nie próbowali ich przypudrować. Bo jeśli znajdzie się ten, który właśnie się, błąkając po bezdrożach, zechce wejść do naszej wspólnoty, to czy będziemy umieli go przyjąć? Obecnie większość żyje w strachu nie tylko przed wirusem, ale przed odpowiedzialnością. Przed braniem na barki pewnych obowiązków. Szuka się tego, co za nas odwali brudną robotę. Może to odejście Jezusa do Efraim jest właśnie pokazaniem, jak wygodne życie sobie stworzyliśmy. Stać z daleka, obmywać ręce, wydawać polecenia, schować się ze strachu. O tym będzie więcej w Wielkim Tygodniu. Jezus znika z pola widzenia, żeby pokazać, beze mnie nic nie możecie uczynić. Zbliża się najpiękniejszy tydzień w ciągu całego roku liturgicznego, z najważniejszymi dniami i jedną liturgią w trzech aktach. Wieczerzy Pańskiej, Męki Pańskiej i Wigilii Paschalnej. Zmartwychwstanie już będzie po wszystkim, bez udziału ludzi. Na koniec myśl Tolkiena. Tak to już bywa, że kiedy człowiek ucieka przed swoim strachem, może się przekonać, że zdąża jedynie skrótem na jego spotkanie. Do zobaczenia jutro. Z Panem Bogiem.